Rozstanie to doświadczenie, które niemal każdy z nas przechodzi w swoim życiu. Choć jest ono bolesne, niezwykle ważne jest, abyś zrozumiała, że to, co czujesz, jest całkowicie normalne. Emocje, które towarzyszą rozstaniu, mogą być przytłaczające, ale są też częścią procesu, który pozwoli ci iść do przodu. Dziś skupimy się na bardzo ważnym aspekcie, jakim jest akceptacja rzeczywistości po rozstaniu. To będzie czas pełen czułości, akceptacji, wrażliwości i zrozumienia. Przeznaczony specjalnie dla ciebie, byś mogła zacząć proces odbudowy po trudnym rozdziale w twoim życiu. Praca nad akceptacją aktualnego stanu rzeczy wymaga czasu i cierpliwości. Akceptacja nie oznacza rezygnacji czy zgody na to, co się stało. Jest to raczej świadome uznanie rzeczywistości i pozwolenie sobie na przeżycie wszystkich emocji z nią związanych. To krok w stronę uleczenia ran i odkrycia nowej ścieżki dla siebie. Aby zacząć, poświęć chwilę na refleksję. Siedząc wygodnie, z zamkniętymi oczami, zastanów się nad swoimi uczuciami. Pozwól im być. Pozwól sobie na smutek, złość, frustrację, a także na chwilę ulgi czy nadziei. Wszystkie te emocje są częścią ciebie i mają prawo istnieć. Następnie, gdy będziesz gotowa, spróbuj nazwać te emocje. Czy możesz określić, co dokładnie czujesz? Smutek? Zdradę? Strach? Czy może jest to mieszanka wielu uczuć? Dając im nazwy, zaczynasz proces zrozumienia i akceptacji. Ważne jest, abyś nie oceniała siebie za te emocje. Nie ma dobrych czy złych uczuć. Są one po prostu sygnałami od twojego wnętrza, które informują cię o twoim stanie. Akceptując je, dajesz sobie przestrzeń na uzdrowienie. Zastanów się też, co rozstanie oznacza dla ciebie osobiście. Co straciłaś, a co być może zyskałaś. Często w trudnych chwilach odkrywamy w sobie siłę i odporność, o której istnieniu wcześniej nie mieliśmy pojęcia. Jest też miejsce na to, aby spojrzeć na przeszłą relację z perspektywy. Czego się nauczyłaś? Jakie lekcje możesz zabrać ze sobą na przyszłość? To nie jest próba wymuszenia pozytywnego myślenia, ale raczej zachęta do zobaczenia pełnego obrazu, który ma zarówno jasne, jak i ciemne barwy. Rozstanie to również okazja do ponownego odkrycia siebie. Czasami w związku tracimy cząstkę własnej tożsamości, zapominamy o własnych potrzebach czy pragnieniach. Teraz masz szansę na nowo zdefiniować, kim jesteś i czego chcesz od życia. To czas, aby postawić siebie na pierwszym miejscu.
Pamiętaj, że to, co czujesz, jest ważne. Nie musisz spieszyć się z przejściem do porządku dziennego. Twoje emocje potrzebują czasu, aby się wyrazić i być przetworzone. Daj sobie to dobro. Na koniec, weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że z każdym wydychanym powietrzem pozwalasz odejść części bólu, a z każdym wdechem przyciągasz do siebie nowe możliwości i nadzieję na przyszłość. To dopiero pierwszy krok w naszym miesięcznym kursie ku nowemu ja, ale już teraz możesz być dumna z odwagi, którą wykazujesz, podążając tą ścieżką. Dziękuję za ten czas spędzony razem w ramach pierwszej części modułu Akceptacja Rzeczywistości. Pamiętaj, że każdy dzień przynosi nową szansę na wzrost i odkrywanie siebie w nowym świetle. Do zobaczenia w kolejnej lekcji, gdzie będziemy kontynuować naszą podróż ku odzyskaniu wewnętrznej siły i radości.